And I feel so cold. This house no longer feels like home.
Witamy Was serdecznie.
Hejka, z tej strony TheCoconut L P S, jak pewnie wiecie.
A oto kolejna wymianka.
No, dużo, dużo tych wymianek.
Idę po... Jak znowu, jak, jak znowu, jak zawsze ja idę po paczkę. Chłe, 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 chłe.
Jak zawsze? To czasem i ja chodzę.
Ta, jasne.
Nie znam tego. Wiesz, że ja to śpieszymy? Robię coś, by wam się nie nudziło!
Pa, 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 paczka, paczka, paczka.
Paczuszka! Uh, uh.
<laughs>
Ona udaje małpę. Ona jest nienormalna.
Nieprawda, nieprawda.
Prawda?
A jestem wy...
Wyżej. Nie wchodź wyżej. Nie!
Hehe, jestem wyżej. E, uciekłaś, głupia. Dobra, otwieram paczkę.
Ko- no kogo nazwałaś głupią?
Odpadła mi kokardka.
I leży na podłodze tam. Ale nie, przepraszam, głupia ty moja ty.
Okej, to idę po kokardkę.
Ej, a to, a to może tą paczkę zaraz otwórzmy.
Poczekaj, idę po kokardkę.
Ale ci wjazd zrobiłam. U nas pada deszcz. I to bardzo, bardzo dobrze, że pada deszcz.
I tak bardzo.
To bardzo dobrze, bo rośliny, było już tak gorąco, że rośliny nie miały wody.
Ale mocno pada i nie można wyjść na dwór.
No rośliny ważniejsze. No spokojnie, no nie płacz na fiz... Fisi? Fu, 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 fu!
Ale teraz marnujemy wakacje, bo nie możemy wyjść z domu.
Oj tam. A ona gdzieś zostawiła kluczyk w sklepie. <laughs> I musiałyśmy po niego iść. Ej, to my może tą paczkę otwórzmy, dobry pomysł?
No właśnie, bo to tak kurczę, wszystko.
O wszystkim.
No kurczę, blaszka.
My to chyba vloga normalnie powinnyśmy prowadzić.
Nie wiem.
To chyba zły pomysł.
Jesteśmy za nudne.
No.
Uwaga! A więc paczka! List, list! Najpierw list! Ja lubię listy!
Do, okej.
Lubię listy! O kurde, to tło się przesunęła.
Okej. A tak w ogóle to patrz.
Aha, już widać. Okej, więc najpierw pet shopy.
Ym, przykleiło się.
Ej, stop, bo tło. O, moment. Wyżej.
Więc...
Ciesz się!
Uuu!
We are the champions!
My friend!
To się... Jej, ale super, a gdy otworzymy, to będzie jeszcze lepiej. Opa, już jest otwarte, sorry.
Dobra, to otwieram.
A więc pet shopy odpakowane to jest Taylor.
Wygląda mniej więcej tak, troszkę brudna, ale się umyje, o.
A to jest Miriam.
O, ogólnie bardzo, bardzo nam się te pet shopy podobają.
One są prześliczne.
Mhm, dobra, to je tu postawimy. Teraz przejdźmy do dodatków. Tu jest taki własnoręczny laptop, o, od Apple'a. <laughs> I tu go odstawię.
A tutaj jest y, telefon.
O, i, i te bardzo mi się i starszej Koko spodobały te poduszeczki.
One są takie słodziśne, takie...
No, mi, mi się zdaje, że one będą w którymś serialu, hehe, bo takie ładne.
O, to jest kropka.
A to nie serduszko?
To serduszko, tylko tak...
Takie mało serduszkowate, że myślałam, że to kropka.
Ale to, to piękne jest, wow.
A te poduszki są śliczne. I tutaj kokardka.
To, to ty mów, mów, ja tu ułożę.
Tutaj tablet? Tablet? Chyba tablet.
Moment. O, nie ma to jak przesuwać tło. Yy, spódniczka prześliczna, spódniczka. O, i piesek do niej.
Śliczka.
A jaka ładna spódniczka. O kurde. I misiu, słodziutki misiu, mamy takiego fioletowego. I teraz weźmiemy niebieskiego.
Mhm.
Uhuhu. Aha, jak ładnie ułożone.
A więc.
Nadeszła ta chwila.
Podstawowo list.
Uhuhu!
Jej, to weź go przynieś, albo czy ja? Ej, jak ja, ty dosłownie poleciałaś.
Y, dla Coconut L P S od Klaudia Love L P S.
Aha, i przewróciłaś spanielkę. No.
Bo to jest wymiana z Klaudią Love L P S.
Ej, bo ona się przewraca przy... No.
Chyba to mówiłam, ale nie pamiętam. Albo to mówiłam, jak się nie nagrywało, więc teraz już wiecie. Pora przeczytać list! Uhuhuhu.
Jej, ale ten list chyba z... O. Moment. E, chwila, chwila. O, to nic nie mówi.
Bum.
O kurde. Jak grom z ciemnego nieba.
Od początku.
Więc hej, the Coconut L P S.
Hej, the Coconut L P S.
Cieszę się, że się z wami się wymieniam. Nie wiem, co pisać. Dziękuję, że się z wami wymieniam. Dałam dwa L P S, serduszko, short hair i spaniel. Dałam komputer, tablet, telefon własnoręcznie, robi własnoręcznie robione. E, dałam dwie poduszki i misia.
Misia.
Wieszak, sukienkę, kokardkę. E, wymieniam się na, z, naprawdę z wyjątkowymi osobami, aż nie można w to uwierzyć. Sorry za pismo X D.
No coś pismo fajne.
Kocham was. <laughs> E,
O, Jake! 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 O kurde, Jake! Tylko os... O! O!
Aleluja. Teraz od...
Moment, oddam.
Dobra, więc teraz tak.
Ostrości nie ma. Dobra, tam mów, mów.
E,
Schodzimy na psy. <laughs> Dobra, mów.
e, wiem, że ten pies jest dla was ważny. Pozdrawiam, Klaudia. A jeszcze tutaj... Mm, kiedy
Tylko się patrzę na ekran, widzę piękne osoby o złotym sercu, które nagrywają filmiki L P S, więc zrobiłam wiersz.
A, a, a to gdzie to? A, o tu, okej. O, jak miło.
O tym kanale us- usłyszałam, mało, mało się nie popłakałam.
Mało się nie popłakałam.
Taki talent mieć, to ja będę uczyć się. E, odcinki wszystkie obejrzałam, czekam na, na nie od samego rana.
Odcinki wszystkie obejrzałam. Mm.
E, miło mi oglądać je, chociaż nie chce mi się. To są po prostu one, które lubią mnie.
O, i strzałka? Ej, no naprawdę, ten list jest cudowny. Dużo w pracy w niego mu chciałaś włożyć. Nie no, taki ładny list to da... Łob, łob. Nie no, jaki on ładny, no patrzcie.
To chyba najładniejsze, jaki dostaliśmy.
Mm, za przeproszeniem dla innych. Ale naprawdę, ile ty się nad nim napracować musiałaś trochę, nie? Ale się tak o.
Mm. Śliczne.
Ładny. No, pięknie.
Aż zaparła nam dech w piersiach.
E, powiesimy go sobie nad biurkiem.
Dokładnie, ja tu przez, przez teraz trochę się śmiejemy, ale zaraz przestaniemy. A więc to chyba na tyle. I o, o, oczywiście zapraszamy do opisu, bo nie gryzie.
A i jakbyś chciał się z nami wymienić, to możesz... No, wszystko masz w opisie, czyli Facebook, Skype.
No, e, Facebook, coś tam, coś tam.
Najchętniej to byśmy chcieli, żebyście pisali do nas na Skype'ie, bo tam cały czas prawie siedzimy i no cały czas tak jakby prawie jesteśmy na Skype'ie.
Jak chcesz, to lajkuj, jak nie, to nie, proste. E, I no, i jeszcze raz się cieszymy z wymianki. I dziękujemy też za tyle, tyle subów.
No i właśnie naprawdę dziękujemy Klaudii za tą wymiankę to, no, prześliczne.
I, i za ten list. No ten list to taki...
No, to tyle. To buziaczki dla was, pa pa pa!